Świetnie tańczysz! Dzięki, ty też. To moja mama. Mogę iść z nią pogadać? Jasne, idź. Halo? Świetnie tańczy. To było ciekawe zdarzenie. Ach. Niestety muszę już iść. Okej, do zobaczenia. Ej, czekaj! Co? Ta scena w parku. Myślisz, że ten, kto namówił nas do zatańczenia, wie, że potrafimy tańczyć? Może widział, jak tańczyłem przed twoim płotem. <laughs> No dobra, idź już. Już jestem! Drogi pamiętniku, to, co stało się w parku, było bardzo ekscytujące. Nie wiedziałam, że Alex aż tak świetnie tańczy. Mimo to, że o mało co nie przewróciłam go w parku, a nawet przewróciłam, było świetnie. Tak, mamo? A, już jesteś. Gdzie byłaś rano? Byłam w parku z Aleksem. I co tam robiłaś? No... Jadłam lody. Nic poza tym. Na pewno? Zobacz to. O matko! Ktoś wstawił to do internetu! Dzwonię do Aleksa! Co jej nagle odbiło? Ta młodzież. Gdzie on jest? O, jest w środku.
Teraz wystarczy tylko napisać tego SMS-a do Alexa. A? Hej, Alex! Muszę ci coś powiedzieć. Sprawdź, co wysłałam ci na pocztę w internecie. Jestem dobrej jakości. Dalej jestem dobrej jakości. O nie. Co z moją jakością? O nie, jakość mi się zniszczyła. Teraz wyglądam, jakbym była nagrywana widelcem. O, moja jakość powróciła. No hej, jakościo. Wiesz, że cię lubię, nie? A ty mnie nie lubisz?